Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Oto pewien niewierzący rozmawia z chrześcijaninem. Podobno nawróciłeś się ku Chrystusowi. Nawróciłem się. A o czym były jego kazania? Nie wiem. A w jakim kraju żył? Też nie wiem. A ile miał lat, kiedy odchodził z tego świata? Nie wiem. Nie wiesz? Jak na człowieka, który twierdzi, że się nawrócił ku Chrystusowi, nie wiesz? Nie wiem. Wstydzę się tego. Może kiedyś będę wiedział więcej. Ale widzisz, byłem utopiony w kieliszku. W moim domu było piekło. Żona miała męża alkoholika, a dzieci okrutnego ojca. Dziś jest inaczej. Nie muszę pić. Dzieci mają wspaniałego tatę, żona kochającego męża, a mój dom jest szczęśliwym domem. To wszystko uczynił dla mnie Chrystus. To o Nim wiem. Znać kogoś naprawdę to być przemienionym przez tego, kogo się zna. To już czwarty dzień naszych rekolekcji. Chrystus nas tu zaprosił. Witam tych, którzy są po raz czwarty, wiernie uczestniczą od początku, którzy przybyli po raz trzeci, drugi i których opatrzność przyprowadziła po raz pierwszy. Dla każdego, podobnie jak i wczoraj i przedwczoraj, Pan Bóg ma swoje dary i swoje słowo. Dzisiaj chcemy także modlić się o uwolnienie z nałogów. Człowiek odczuwa swoją bezsilność. Nawet anonimowi alkoholicy w swoich krokach uznają siłę wyższą. Naszą siłą wyższą jest Jezus. On jest Zbawicielem i wybawia także od biedy doczesnej. W Kanie Galilejskiej wybawił od kompromitacji gospodarzy wesela, gdy brakowało wina. Od głodu wybawił tłum, który go słyszał, gdy rozmnożył chleb. Od utonięcia wybawił apostołów, gdy płynął z nimi na łodzi. Chorych wybawiał od chorób, Łazarza wybawił od śmierci i nas chce dzisiaj wybawić, bo każda Eucharystia to uczta wybawienia. Kiedyś pewien człowiek modlił się o uwolnienie z nałogu palenia tytoniu. Palił za dużo. W domu nieładnie pachniało, sporo pieniędzy na to tracił, niszczały jego płuca i szczerze zaczął prosić o to Jezusa. On mu przyszedł z pomocą. Opowiada potem ten były niewolnik tytoniu, że odczuł jakiś antyapetyt, nawet wstręt do papierosów. Nie potrafił tego wytłumaczyć. To pewnie coś takiego jak zanik węchu, smaku i apetytu w kowidzie dziewiętnaście. To dla niego uczynił Jezus. Szukamy uzdrowienia. Do zdrowia potrzebne jest nie tylko zdrowe ciało. Wczoraj mówiłem o zdrowym duchu, a dzisiaj o zdrowej psychice. A gdzie nasza psychika dochodzi do zdrowia? W rodzinnym domu. Od kilku dni, jak mówi ten napis, przeżywamy rok rodziny. To w domu szukamy uzdrowienia i szczęścia. Podobno z rodziną najlepiej wychodzi się na zdjęciu. Nie tylko na zdjęciu, także w życiu, bo kiedy jest nam trudno, to kto najszybciej nam pomoże? Obcy? Nie, rodzina. Na, na nią możemy liczyć. Kiedy tworzymy różne instytucje, nazywamy je domem. Mówimy o domu dziecka, domu samotnej matki, domu spokojnej starości. Dom to instytucja, która różni się od mieszkania. Można mieć wspaniały apartament w bloku, bogatą willę, a nie mieć domu. Ścięty z nóg człowiek, od którego po pięciu latach odchodzi do innego, żona z dzieckiem powiada: zostawiła mi te drogie meble i te metry kwadratowe, ale ja już nie mam domu, nikt tam na mnie nie czeka.
To święta prawda, bo dom jest przestrzenią, gdzie jeden na drugiego czeka. Z wodą zagotowaną na herbatę, z ciepłym obiadem, z chwilą czasu, by zapytać, jak ci minął dzień i wysłuchać drugiego człowieka. Mąż czeka na żonę, a żona na męża, córka na mamę, a babcia na wnuczka. Jak nikt na nas w domu nie czeka, to sami zacznijmy czekać, a inni zarażą się atmosferą czekania i w domu będzie zdrowsza atmosfera. Dom zaspokaja potrzebę wspólnoty. Merton powiedział, nikt nie jest samotną wyspą. Człowiek potrzebuje człowieka, niedobrze człowiekowi być samemu, czytamy w Księdze Rodzaju. Dlatego Adam dostaje Ewę. I dobrze wiemy, że nawet pustelnicy co jakiś czas się schodzili, opowiadali sobie dowcipy i spędzali czas razem. Drugi człowiek jest dla nas darem, jest też lustrem, darem. My często patrzymy na innych jako na wrogów, a zajmie nam miejsce na parkingu. W kolejce spowoduje, że będę dłużej stał. W przychodni wejdzie przede mną. Ale tak naprawdę ludzie potrzebują ludzi i przy trwający czas pandemii o tym przypomina. To dobrze, że jeden tęskni za drugim, nie traktuje go jako nieprzyjaciela czy też wroga. Ktoś mądrze napisał, jeśli poślubisz tylko ciało, szybko je poznasz, znudzi się, pociągnie cię drugie. Jeśli poślubisz tylko serce, zgłębisz je, zapragniesz innego. A jeśli poślubisz człowieka, twoja miłość będzie wieczna. Poślubiamy człowieka na dobre i na złe, na młodość i na starość. Dzisiaj to jest przystojny facet, cała parafia go zazdrości, ale za pięćdziesiąt lat to może być przygłuchy, przygarbiony starzec, ale to jest mój mąż. Dzisiaj to najpiękniejsza kobieta w okolicy, wybitna osobowość, ale za pięćdziesiąt lat uparta, przygłucha staruszka, ale to jest moja żona, jej ślubowałem. Kiedyś na ulicy mały chłopiec niósł na barana starszego i cięższego, bo tamten miał skaleczone kolano.
Zobaczył to ktoś z przechodniów i mówi: ten, którego niesiesz, musi być bardzo ciężki. Nie, proszę pana, on nie jest ciężki. On jest moim bratem. I tak może być w rodzinie. Powiemy: nie, on nie jest ciężki, bo on jest moim mężem, bo ona jest moją córką, bo to jest moja matka, mój dom. To, co moje, człowiek pokocha, wyryje w sercu i będzie o to walczył. Kiedy ludzie ślubują, decydują się na rezygnację z pewnej wolności. Liczbę pojedynczą zamieniają na mnogą. Nie ma już ja i ty, jesteśmy my. Nie ma moje i twoje, jest nasze. Ale bywa, że pycha na nowo się wciska między małżonków w jakichś latach kryzysu i każdy chce odebrać wolność, z której kiedyś zrezygnowało. Już nie ma nasze jest moje i twoje. Nie ma my, jesteś ty i ja. Trzeba wrócić do początku. Aby uzdrowić dom, trzeba poprosić o to Boga. Jeżeli Pan domu nie zbuduje, na próżno trudzą się ci, którzy go wznoszą. Czytamy w jednym z psalmów. A polskie przysłowie doda: bez Boga ani do proga. Jest zasadnicza różnica między kontraktem cywilnym a ślubem kościelnym. Do Urzędu Stanu Cywilnego wchodzą dwie osoby i dwie wychodzą. Do ołtarza podchodzą dwie, a odchodzą trzy. Ta trzecia to Chrystus. On jest zaproszony do tego małżeństwa. Nowożeńcy przyjmują sakrament, a sakrament to jest rzeczywistość dynamiczna. Kiedy jest trudno, trzeba prosić Chrystusa. Czasami zaproszony tylko na wesele, potem jest odstawiony na bok. Jakby jakieś małżeństwo sakramentalne, przeżywające kryzys, przyszło razem do świątyni, bo obojgu stronom zależy i szczerze poprosiło: Jezu, widzisz, co się wśród nas dzieje. Odnów tą miłość, którą mieliśmy do siebie i którą skleiłeś nasze serca w dniu ślubu. Może nie jedno małżeństwo dałoby się uratować, jeżeli obydwu stronom zależy.
Z Bogiem rozmawiamy wszyscy w rodzinie, razem i osobno. Z Nim ustalamy rodzinne plany, z Nim wychowujemy dzieci, z Nim przeżywamy chorobę i śmierć. On jest najważniejszy. W domu często używamy trzech słów. Kocham, dziękuję, przepraszam. To magiczne słowa do uzdrowienia domu. O słowie przepraszam mówiłem wczoraj. Słowo dziękuję. Czy należy dziękować za rzeczy oczywiste? A dlaczego nie? Kochanie, dziękuję za pomidorową. Co za zupa. A tobie dziękuję, że naprawiłeś kran. Jesteś naprawdę złotą rączką. Można być totalnie zmęczonym, ale jak ktoś nam podziękuje, to jesteśmy w stanie jeszcze więcej z siebie wykrzesać. A jeżeli mamy do siebie pretensje, to przy niewielkim wysiłku mamy wszystkiego dosyć. Słowo dziękuję i słowo kocham. Nieraz misjonarze mówią, że panowie mają kłopot z wypowiadaniem tego słowa. Ktoś obiecał żonie, że ją kocha, powiedział jej przy ołtarzu trzydzieści lat temu, nie odwołał, bo to jest ważne. Tak się tłumaczą, ale żona chce to usłyszeć codziennie, bo Pan Bóg do nas codziennie mówi, że nas kocha. W domu ludzie spotykają się przy stole, nie tylko łokieć w łokieć, ale serce w serce. Trzeba usiąść, podzielić się życiem i posłuchać innym, daj, dać im dojść do głosu. Bo może być tak, że jak ktoś zabierze głos, to tak jak w parlamencie, nikogo innego przez pół godziny do głosu nie dopuści. I wreszcie dzieci. Jakież to wielkie szczęście usłyszeć od kogoś słowo mamo, tato. czterdzieści procent małżeństw w Polsce cierpi z powodu bezdzietności. Dar rodzicielstwa. Nieraz mówi się, że dzieci utrudniają życie, wymagają wkładów finansowych, przerywają karierę i nawet pięćset czy pięć tysięcy plus niczego tu nie zmieni. Ale można mieć worek dolarów i pięć worków euro i być sławnym na całą Unię Europejską, ale ani ta sława, ani te worki się do nas nie uśmiechną, nie przytulą, nie pokochają, bo nie mają serca, a uczyni to dziecko. Dzieci wychowujmy przez przykład. Samemu trzeba mu pokazać drogę do konfesjonału, razem z nim pójść na niedzielną mszę świętą, razem z nim się modlić. To dom jest szkołą wiary. Jeśli dziecko potrafi zaufać autorytetowi rodziców, to zrobi kolejny krok, stopień w górę i łatwiej mu zaufać autorytetowi samego Boga. Przyczyn słabnącej wiary trzeba szukać w wielu rodzinnych domach. Może są teraz w tym kościele osoby samotne i ktoś może mówić: księże, to nie do mnie ta nauka, nie do mnie, ja nie mam domu, sama jestem od początku, albo mąż mi umarł. Są takie osoby. Jaka jest droga do uzdrowienia trudnej samotności? Bo nikt nie chce być samotny. Człowiek jest stworzony do wspólnoty i człowiek podejmuje wiele wysiłków, aby nie wpaść w tą głęboką studnię samotności. Na przykład dziecko płaczem wzywa kogoś z obecnych, bo chce, by się nim zainteresowano. Chory w szpitalu naciska dzwonek, wzywa pielęgniarkę, wcale nie potrzebuje pomocy, ale w danej chwili chce, by ktoś się nad nim pochylił. Kobieta dba o wygląd, kupuje drogie ciuchy, idzie do fryzjera, chce być atrakcyjna, by się nią zainteresowano, by nie była samotna. Ten lęk przed samotnością bywa tak wielki, że wielu ludzi sięga po niedozwolone środki, byle przed samotnością uciec. Czasami ten lęk decyduje o wyborze niebezpiecznego towarzystwa, zawieraniu niefortunnych znajomości. Samotność jest trudna. Niektórzy z nią przegrywają. Bywa, że ktoś wchodzi za więzienne kratki, trafia do zakładów dla psychicznie i nerwowo chorych, albo kończy bardzo dramatycznie poprzez popełnienie samobójstwa. Jak sobie radzić z samotnością?
Po pierwsze, trzeba jako ludzie wiary odkryć, że chrześcijanin nigdy nie jest sam. Zawsze obok niego jest Chrystus. Pan Jezus był otoczony ludźmi, ale przez czterdzieści dni poszedł na pustynię, a tam towarzyszyły mu zwierzęta, aniołowie i obecność Boga Ojca. Jeden z księży opowiadał, że jak był na czwartym roku studiów w seminarium, zawołał go tata i mówi: słuchaj, ty niedługo przyjmiesz święcenia, dobrze się zastanów. Życie nie jest łatwe. Ja idę do pracy, do świata, dostaję po głowie od ludzi, ale wracam do domu, jest, jest mama, jest twoje rodzeństwo. Jakoś dojdę do równowagi i na drugi dzień stawię czoła przeciwnościom. A ty zostaniesz księdzem, dostaniesz od ludzi po głowie, bo to nieuniknione, prędzej czy później, wrócisz na plebanię i będziesz miał cztery puste ściany. I będziesz się tłukł głową po tych ścianach. Jak ty tego nie rozwiążesz, to nie przyjmuj święceń. Mądry ojciec, jakie jest rozwiązanie dla, dla tego kleryka? Znalezienie w tych czterech ścianach Chrystusa, żywego Boga, wypełnienie Nim serca i On wtedy staje się Panem serca i Panem domu danego kapłana. Różnica między wierzącym a niewierzącym jest jasna. Czy tylko taka, że jeden chodzi do kościoła, a drugi nie chodzi? To za mało. Można chodzić do garażu, a nikt się nie stanie Volkswagenem albo Toyotą. Różnica jest głębsza. Niewierzący jest sam. Wszystkiego się boi. Od pandemii poczynając. A niewierzący, a, a niewierzący, a wierzący nigdy nie jest sam. Chrystus ciągle powtarza: ja jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Jestem, który jestem. To imię Boga, w Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Kto żyje je w Jego obecności, ten łatwiej znosi trudną samotność.
I raz można zapytać: Panie Jezu, czemu nie ustanowiłeś jakiegoś sakramentu dla ludzi samotnych? A Pan Jezus powie: mam do dyspozycji wieczność, tam ich nagrodę, a tu są mi inaczej potrzebni. I pamiętajmy, że sekretem wygrania trudnej samotności jest także to, aby wybudować dom dla innych. Jeśli nikt nie wybudował domu dla mnie, to ja mogę go wybudować dla innych. Czyli otworzyć swoje serce dla drugich, żyć życiem kogoś. Bo dom to chleb połamany z głodnym, to drzwi otwarte i gościnne, to ciepły piec, przy którym można się ogrzać, to serce akceptujące drugiego człowieka. Jeszcze jeden szczegół na końcu tej nauki. Panu Jezusowi w przeżywaniu samotności towarzyszyły zwierzęta. Były z Nim w ważnych momentach życia. Przy narodzeniu w Betlejem użyczyły swojej stajni, pierwsze oddały Mu pokłon. Przy wjeździe do Jerozolimy był przy nim osioł. Kogut obudził sumienie świętego Piotra, gdy ten trzy razy zaparł się Chrystusa, a sam Pan Jezus stał się barankiem ofiarnym, składającym ofiarę na drzewie krzyża. Chrystus potrzebował zwierząt i dla nas Pan Bóg stworzył zwierzęta. Nie tylko po to, aby jeść schabowy, kotlety z piersi kurczaka, parówki czy bewsztyk wołowy. Zwierzęta są nie tylko do jedzenia, ale i do towarzyszenia. Gatunków zwierząt jest kilkanaście milionów. My znamy tylko dwa miliony. Te, z którymi się stykamy na co dzień, to przydomowy pies, kot, rybki w akwarium, chomik, ptaki w klatce, zwierzęta hodowlane i inne ciekawe gatunki zwierząt w warszawskim zoo na Pradze. Przez te rekolekcje dziękujemy za piękno i mądrość naszego ciała, ale dzisiaj trzeba z pokorą zauważyć, że zwierzęta w niektórych elementach nas przewyższają.
Nikt nie potrafi zaśpiewać tak jak słowik, nawet nasz pan organista. Nikt nie posiada skrzydeł, które by go wyniosły tak jak orła. Nikt nie posiada siły konia, mimo że my jemy mięso i to dużo, a koń tylko owies. Nikt nie posiada takiej orientacji w przestrzeni jak ptaki, które bez nawigacji wędrują jesienią i wiosną setki kilometrów. I nikt nie ma takich oczu jak oczy sowy, które widzą w nocy. A psy mają o wiele lepszy zmysł powonienia. Mają taką pamięć węchową, że łatwiej rozpoznają właściciela i domowników, odkryją przyjaciół i wrogów oraz pomogą nam orientować się w przestrzeni. Od zwierząt trzeba się uczyć. Czego? Wierności. One nie zdradzają swojej drugiej połowy, nie rozwodzą się. Od zwierząt uczymy się odpowiedzialności za dom, za ich zwierzęcą rodzinę. Zwierzęta uczą nas szczerości. Nigdy nie zakładają masek, nawet w kowidzie. Nie potrafią być dwulicowe. Są zawsze prawdziwe i zawsze wracają do domu. Zwierzęta uczą nas pokory. Oto koń, który przez całe lata potrafi służyć człowiekowi swoją siłą i grzbietem i nigdy się nie buntuje, aby człowiekowi ułatwić życie. I wreszcie wierność psa, najwierniejszy przyjaciel człowieka, bo gdy umrze jego właściciel, to tęskni, a czasami nawet z tej tęsknoty umiera. Trzy rekolekcyjne pytania. Pierwsze. Co mogę uczynić w najbliższym czasie w swoim domu, by podnieść w nim temperaturę miłości? Drugie. Czy dostrzegam obok siebie ludzi samotnych i potrafię przyjść im z pomocą? I trzecie. Za które ze zwierząt jestem najbardziej wdzięczny Panu Bogu i czego mogę się od nich nauczyć? Znajdźmy sto osiemdziesiąt sekund, by odpowiedzieć na te pytania. Amen.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.